Gdy ciemność spowije poranek, a myśli jak chmury się kłębią, gdy każdy krok boli jak rana, nadzieja wciąż cicho drzemie.
Nie krzyczy, nie błyszczy jak złoto, nie pcha się na pierwszy plan, lecz trwa jak płomyk pod wiatrem, jak liść, co nie spada od lat.
Jest w spojrzeniu matki zmęczonej, w uścisku dłoni przy drzwiach, w słowie jeszcze będzie lepiej, w śpiewie ptaka, co wita świat. Nadzieja to nie jest pewność, lecz wiara, że warto iść. To siła w sercu człowieka, który nie umie się wzbić. Więc nie trać jej, gdy burze huczą, gdy świat się wali jak dom, bo nadzieja jest jak korzenie, z niej wszystko wyrasta znów.